Ironią jest, że prawdziwa wolność przychodzi, gdy całkowicie się poddajesz, stając się niewolnikiem wyższego celu. W świecie, który wychwala niezależność i samowystarczalność, to może brzmieć absurdalnie. Jednak w liście do Rzymian, rozdział szósty, werset osiemnasty, Biblia mówi, a uwolnieni od grzechu staliście się sługami sprawiedliwości. Ten werset oznacza, że gdy wybierasz życie zgodne z Bogiem, nie jesteś już kontrolowany przez złe rzeczy, grzech, ale zaczynasz robić to, co jest słuszne i dobre, sprawiedliwość. To jak uwolnienie się od złych uczynków i pragnienie czynienia dobra, które cieszy Boga. Dołącz do Święte Sprzeczności i odkryj, jak utrata kontroli może naprawdę cię uwolnić. Minuta mądrości każdego dnia.